Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Rozmowy Dyplomatyczne, w którym dziś gościmy pana doktora Adama Eberhardta, zastępcę dyrektora Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Z którym chciałbym dzisiaj porozmawiać o tym, co, czego dowiedzieliśmy się o Ukrainie, Rosji, Stanach Zjednoczonych, o Zachodzie w związku z trwającą już no, ponad trzy i pół roku tą pełnoskalową wojną w Ukrainie.
No to tak pewnie ciężko odpowiedzieć na tak zarysowane pytanie w sposób syntetyczny. No, no, na pewno się przekonaliśmy, że pokój nie jest dany raz na zawsze, że mamy do czynienia z wyraźnym przeformatowaniem ładu międzynarodowego, w którym y, świat zachodni, świat amerykański podlega turbulencjom. Z jednej strony przyszłość y, Sojuszu Północnoatlantyckiego, wspólnoty transatlantyckiej, nawet szerzej ujmując, ona nie jest bynajmniej taka bardzo pewna, biorąc pod uwagę te zmiany, które zachodzą w polityce amerykańskiej. Po drugie, rewizjonizm rosyjski, on sięgnął kolejnego, kolejnych szczytów, jeżeli chodzi o takie no, twarde użycie broni. To, to być może nie jest nic nowego, no bo Putin przychodził do władzy używając y, czynnika militarnego. Pamiętamy wojnę przez, prze, w Czeczenii. Zresztą to już była druga wojna Czeczenii, bo jego demokratyczny poprzednik Borys Jelcyn również takową y, prowadził. Y, później była w dwa tysiące ósmym roku Gruzja, potem od dwa tysiące czternastego roku ograniczona wojna przeciwko Ukrainie, no a od prawie czterech lat rzeczywiście wojna pełnoskalowa. Wojna, która, i to chyba jest też taki ważny, ważny element, który myślę już dzisiaj politycy zachodnioeuropejscy również są w stanie zrozumieć i uświadomić to sobie. Mamy do czynienia z konfliktem, którego, w którym Rosja postrzega oczywiście Ukrainę jako bezpośredniego wroga, natomiast to jest wojna prowadzona przeciwko całemu Zachodowi. To jest wojna o zburzenie hegemonii Zachodu, o zburzenie ładu pozimnowojennego, który dominował przez trzydzieści kilka lat w Europie.
Panie doktorze, a my czy my dzisiaj jesteśmy bliżej pokoju? Czy rozmowy może pokojowe, o których mówi się, że mają być prowadzone, rzeczywiście to jest dzisiaj realny cel Ukrainy, może najbardziej, ale Rosji i Stanów Zjednoczonych?
No wie pan, każda wojna kiedyś się kończy, więc każdy kolejny dzień wojny nas w sposób oczywisty przybliża do pokoju.
Natomiast ja nie uważam, żeby ten pokój był na wyciągnięcie ręki. Myślę, że już nawet prezydent Donald Trump, który sądził, że w ciągu dwudziestu czterech czy tam czterdziestu ośmiu godzin początkowo będzie w stanie zaprowadzić pokój, jest świadomy, jak trudny to, jak trudne to jest wyzwanie.
Trump się przeliczył.
No, Trump, no oczywiście, no wiadomo, że to jest takie wyciąganie deklaracji z kampanii wyborczej, być może trochę nie fair, bo wiadomo, że w, w czasie kampanii politycy formułują jedne obietnice, później realizacja to jest zupełnie coś innego, ale no myślę, że nawet te każde kolejne podejścia, każde kolejne próby dogadywania się z Rosją, moim zdaniem uświadamiają Zachodowi, uświadamiają również, mam nadzieję, amerykańskiej dyplomacji, że Rosja na tym etapie nie jest zainteresowana pokojem, że Rosja na tym etapie jest zainteresowana dążeniem do osiągnięcia swoich celów maksymalistycznych. Jak, jak, jak dziwnie by to nie brzmiało, biorąc pod uwagę dość ubogie, skąpe sukcesy Rosji na linii frontu.
Czy w takim razie jest sens dziś rozmawiać z Rosją? Pan doktor w jednym z ostatnich wywiadów mówił, że im mniej rozmawiamy z Rosją, tym lepiej. Dlaczego?
Znaczy, rozmowa oczywiście jest czymś pozytywnym. To roz, jak gdyby słowo jest głównym narzędziem w polityce, również w polityce międzynarodowej. Natomiast jak gdyby to, czego nie należy być nadmiernie wyrywnym, to nie, nie próbować za wszelką cenę jak gdyby siadać z Rosjanami za stół no, rozmów, ponieważ to niekoniecznie, to znaczy gotowość do kompromisu, deklarowanie kompromisowości nie zawsze przez Rosję, w rosyjskiej kulturze strategicznej jest postrzegane pozytywnie, raczej jest postrzegane jako świadectwo słabości, a wobec słabych należy tym mocniej zaatakować, tym bardziej ich przycisnąć. To jest pewna kultura strategiczna rosyjska, którą, którą warto przyswoić i być świadomym.
No, Putin na słabość sobie nie może pozwolić.
No, przede wszystkim słabość go ośmiela. Słabość przeciwników go ośmiela i słabość go przekonuje, że tak naprawdę już jest krok czy dwa od osiągnięcia własnych celów, które sobie postawił. A skoro tak, no to oczywiście rozmawiać można, ale oczywiście najlepiej byłoby rozmawiać z pozycji siły. No to właściwie jest poniekąd hasło, dewiza prezydenta Donalda Trumpa, który mówi o przywództwu przez siłę. No, czekamy, aż tę siłę pokaże wobec Federacji Rosyjskiej, bo tutaj pewną, mam, mam, mam wrażenie jednak pewnej e, uporczywej słabości po jego stronie.
Tylko pytanie właśnie, co tą, tą siłą powinno być, no bo mamy kolejny dziewiętnasty pakiet sankcji. Pytanie, czy to będzie realnie oddziaływać na stan rozmów, no i pozycję w tych rozmowach.
To no oczywiście, no to, to, to gdyby to są sankcje akurat to, co pan wspomina, europejskie, które które właściwie myślę, że gdyby one, tych dziewiętnaście pakietów było wprowadzone w życie na raz, od razu w roku dwudziestym drugim, to ich wpływ na rosyjską gospodarkę byłby potężny. Przez to, że one są taką metodą kropelkową, troszeczkę dodawane powoli, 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 jedne za drugim, no to w rezultacie rosyjska gospodarka, system rosyjski jest w stanie dostosować się, przygotować, przystosować i, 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 i ta, ten efekt mrożący jest, jest niewspółmiernie mniejszy.
Ale to Donald Trump zaklina rzeczywistość, mówiąc, że no tak, kolejny pakiet zobaczymy za sześć miesięcy.
No więc tutaj Trump wprowadził kolejne akurat ograniczenia dotyczące spółek naftowych rosyjskich. No, Ameryka ma dużo większy potencjał, jeżeli chodzi o nakładanie sankcji wobec Rosji niż ktokolwiek inny. Również dlatego, że Stany Zjednoczone mają, dysponują takim instrumentem wymuszania poprzez groźbę sankcji wtórnych, jak to się uczenie nazywa, wymuszania, przestrzegania ich swoich własnych ograniczeń przez właściwie cały świat. To znaczy to jest groźba wobec Chin, Indii, innych państw, Brazylii, wprowadzania sankcji wobec tych krajów, jeżeli one będą łamały ograniczenia z kolei narzucane, narzucane Rosji. No i tutaj jest potrzebna konsekwencja, to znaczy sankcje też rzadko kiedy one są w stanie z dnia na dzień wpłynąć na rzeczywistość. Niechże przykładem będą amerykańskie sankcje na Kubę, prawda? Dziesiątki lat i niewielki albo negatywny, odwrotny efekt do zamierzonego. Zresztą podobnie jest tutaj przykład Iranu. Natomiast no, sankcje mają na celu podnoszenie kosztów prowadzenia wojny przez Rosję. To znaczy chodzi o to, aby w tej, w tej, w tej, w tym, w tym, w tej kalkulacji strategicznej, którą podejmuje Putin, elita kremlowska, aby dla nich sankcje były dodatkowym kosztem, który muszą brać pod uwagę, decydując się na to, aby usiąść za stołem no, rozmów albo nie usiąść. Usiąść za stołem rozmów, ja mówię na poważnie, no, nie chodzi mi o show, takie jak było na przykład, jakim na przykład było spotkanie na Alasce, prawda, gdzie, gdzie tak naprawdę Putin nie przyjechał z dobrą wolą, tylko Putin przyjechał właśnie po to, aby, aby, aby dać Trumpowi trochę nadziei, aby jednocześnie uniemożliwić nałożenie obiecywanych sankcji. Pamiętamy, że przed spotkaniem na Alasce Trump obiecywał, że wprowadzi potężne sankcje, jeżeli Rosja nie doprowadzi do zawieszenia broni.
No ale wiemy, jak się skończyło właściwie.
No dzisiaj zakończyło się tak, że dzisiaj dyplomacja rosyjska bierze wyrwane z kontekstu wypowiedzi Trumpa o tym, że koniec wojny jest lepszy niż zawieszenie broni i mówi, na Alasce uzgodniliśmy, że żadnego zawieszenia broni. No to, to jest oczywiście taka naj, chyba najbardziej spektakularny przykład, że Rozmowy generalnie, teoretycznie zawsze coś powinno być coś korzystnego. No w rzeczywistości one można, można wykorzystywać instrumentalnie do manipulowania rzeczywistością i tak naprawdę osłabiania spójności i determinacji państw zachodnich, w tym Stanów Zjednoczonych.
Chyba też nie pomagają temu wypowiedzi i potem też odnoszenie się do komentowanych tych wypowiedzi Donalda Trumpa, który, no jak mówią złośliwi, ma takie same zdanie jak jego ostatni rozmówca.
No, no tak, no to tutaj tak naprawdę trumpologia, czyli jak gdyby próbowanie zrozumienie natu- zrozumieć naturę prezydenta Stanów Zjednoczonych, to jest osobny, osobny wymiar, niekoniecznie dla polityka. Tutaj myślę, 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 że tutaj bardziej, bardziej jest kwestia zrozumienia psychologii amerykańskiego prezydenta.
Tylko pytanie, panie doktorze, jest takie, czy rzeczywiście na dziś, pana zdaniem, Donald Trump rzeczywiście realnie myśli o tym, żeby doprowadzić do rozmów pokojowych, które zakończyłyby się jakimś realnym, konkretnym sukcesem?
Mhm. Tak, znaczy Trump by chciał doprowadzić do pokoju. Tylko Trump moim zdaniem chciał, jak gdyby jest przekonany, że, yy, że, że znaczy po pierwsze on ma pewną słabość do, do potęg autorytarnych. On jakoś tam po swojemu to rozumie i uważa, że łatwiej wymusić pokój poprzez naciskanie na słabszego, no bo słabszy ma mniej kart w ręku, a skoro ma mniej kart w ręku, no to, to bardziej powinien być skłonny do ustępstw. To jest na pewno pierwsze. Drugi element, no troszkę to jest związane z pewną grą negocjacyjną, którą Trump prowadzi, to znaczy on oczywiście grozi Rosji dostawami broni, ostatnio tych tomahawków dla, dla Ukrainy i tak dalej, ale jednocześnie to bardzo widać po nim, on nie chce tego robić, znaczy, bo on uważa, że te działania, one nie, przy, one nie przybliżą wojny, one mogą wywrócić stolik, one mogą w, y, uczynić tę wojnę jeszcze, jak gdyby doprowadzić do jej eskalacji i tak dalej. To jest oczywiście błąd, to jest być może prawdziwe spostrzeżenie w krótkiej perspektywie, no bo wiadomo, że jakby przekazał tomahawki, to Rosjanie by się wściekli, to byłby jakiś tam okres zamrożenia jakiegokolwiek dialogu, ale to jest błędna kalkulacja w dłuższej perspektywie, dlatego, bo jeżeli realnie chce amerykański prezydent wymusić na Rosji gotowość do kompromisów, a nie tylko tą grę pozorów, którą obserwujemy od kilku miesięcy, no to wymusić gotowość do kompromisów można tylko poprzez, jak mówię, podniesienie kosztów wojny, czyli pod dodatkowe sankcje, wzmocnienie sił ukraińskich, przekazanie jej uzbrojenia. No, No bo, no bo Trump boi, bo Trump patrzy krótkoterminowo, bo Trump uważa, że jeżeli to zrobi, to, to, to Trump nie widzi tej długofalowej szansy, tylko boi się, że krótkofalowo w perspektywie najbliższych wydań serwisów informacyjnych w telewizji dojdzie do zaognienia sytuacji, a nie do rozwiązania.
To dlaczego to się nie dzieje?
No, to jest.
I na tym może stracić.
I na tym może stracić, bo też proszę pamiętać, jaka jest dzisiejsza polityka. No, dzisiejsza polityka jest strasznie obrazkowa. To, to też widzieliśmy, pamiętamy szczyt poprzedniej kadencji jeszcze Trumpa, jego z y, y, liderem Korei Północnej, Kimem. On do niczego nie doprowadził, ale doprowadził do tego, że przez kilka tygodni media żyły tym, że Trump się z nim spotyka, no i proszę, jaki przełom, prawda? No to, to trochę, trochę żyjemy, żyjemy, żyjemy dzisiaj w świecie, w którym te, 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 ta, ta narracja medialna, ona czasami nawet zastępuje realną politykę, albo co najmniej umie przysłonić rzeczywiste skutki działań politycznych.
A czy w takim razie jesteśmy dziś w momencie, w którym jeśli nie zmieni się postawa administracji Donalda Trumpa czy samego prezydenta Stanów Zjednoczonych, to do jakichś realnych, konkretnych y, zmian, czy do tego też wywrócenia stolika y, i, i namacalnych efektów i zmiany sytuacji w Ukrainie nie dojdzie?
Jakby sytuacja na linii frontu jest właściwie dość patowa, przy czym stroną słabszą jest Ukraina. No to Rosjanie atakują, to Rosjanie jednak mają większy potencjał demograficzny, ludnościowy. To Ukraina ma problemy z kontynuowaniem wojny. Dużo większe straty zadawane są Ukrainie przez Rosję niż na odwrót. Więc myślę, że kalkulacje rosyjskie są takie. No po pierwsze, być może dojdzie do załamania wewnętrznego na Ukrainie na skutek braku, braku, braku rekruta, na skutek y, zmęczenia społecznego. Po drugie, no tak, ale nie w takiej skali, który, no oczywiście, ale nie w takiej skali, która by zdecydowała o rezultacie tej wojny.
To już się też dzieje de facto w Ukrainie, prawda? Bo problemy z mobilizacją.
Po drugie, myślę, Rosja liczy, i to jest kolejny element, który może być czynnikiem zmiany, no może liczyć na to, że Europa nie będzie chciała więcej dawać pieniędzy na tę wojnę, bo dzisiaj Amerykanie nie dają pieniędzy, dzisiaj Amerykanie sprzedają już broń. No, myślę, że Europa będzie chciała dawać, już tam pojawiały się pewne pomysły, jak dobrać się do rezerw walutowych rosyjskich, to, to by także pomogło finansowanie ukraińskiej obrony. Trzeci element, na który liczą Rosjanie, to to, że Trumpowi się znudzi. To znaczy, że Trump powie, no to skoro tak, to ja się z tego wycofuję, skoro nie ma żadnego postępu yy, i amerykańska Ameryka przestanie wspierać na przykład Ukrainę w zakresie wywiadowczym, pocisków do patriotów, no to jak gdyby Amery- Stany Zjednoczone dysponują potencjałem, aby, aby tę ukraińską obronę no, nie sparaliżować, ale tak naprawdę uczynić w perspektywie dwóch, trzech miesięcy bardzo, bardzo, bardzo utrudnioną. I, na, i to są te wszystkie trzy elementy, na które liczy Putin. A na co liczy Zełenski? No Zełenski liczy na to, że w Rosji coś się wywróci, no, że dojdzie do jakiejś implozji, że te koszty prowadzenia wojny się okażą społecznie nieakceptowalne dla elity, dla społeczeństwa, że te ataki na rafinerie rosyjskie, problemy z paliwem, no że to wszystko spowoduje, że, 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 że dojdzie do jakichś nieprzewidywalnych, niespodziewanych zmian w Rosji, które pozwolą zakończyć wojnę. I to są, tylko to niech pan zobaczy, te wszystkie cztery punkty, które które wymieniłem, one by przybliżały pokój, ale żadne z nich one nie są na tym etapie związane z procesem pokojowym, z negocjacjami. No bo ja uważam, że na tym etapie nie ma, nie ma kompromisu między Rosją, która stawia sobie maksymalistyczny cel zniszczenia Ukrainy, a Ukrainą, która się nie chce dać zniszczyć.
Czy w, w takim razie dziś obserwujemy po prostu grę na czas?
Tak, rosyjską grę na czas yy, yy, z nadzieją na to, że jeden z tych, zdaje się, trzech czynników, które wspomniałem, one, one staną się na tyle istotne, że, że, że spowodują, że, Ukrai- że Ukraina nie będzie w stanie, nie będzie w stanie kontynuować obrony i będzie musiała pójść na jakieś ustępstwa, być może doraźne na początek, bo Rosja oczywiście dopuszcza, że nie wszystko dostanie za jednym zamachem, tak jak i rozbiory Rzeczypospolitej nie poszły za jednym zamachem, prawda? To, to, to było rozciągnięte w czasie na dwadzieścia trzy lata od tysiąc siedemset.
No ale dzisiaj, dzisiaj Zachód, ale także Ukraina, no można powiedzieć, alergicznie reaguje, jeśli mówi się o tym, że, że będzie musiała być może w jakiś sposób no, zgodzić się na kompromis w zakresie tym terytorialnym, prawda?
No tak, no, panie redaktorze, ale problem jest niestety taki, że to jest troszkę opatrzne postrzeganie rzeczywistości. To znaczy nie terytorium jest najważniejszym elementem, który umożliwia lub nie umożliwia dogadanie się. No bo oczywiście kwestie terytorialne są bolesne, tam zrezygnować z Krymu, to to społecznie.
Znaczenie symboliczne.
No tak, no one tak, symboliczne, a przez to symbolicznie są, politycznie są oczywiście jakoś tam bolesne. Natomiast, natomiast to, gdzie będzie ostatecznie przebiegała linia zawieszenia broni, czy, czy gdzie, gdzie będzie granica, czy, czy Ukraina coś odda, czy nie, to są rzeczy, to są rzeczy jednak mniej istotne wobec tych celów rosyjskich, które Rosja formułuje jako cele swoje podstawowe, to znaczy demilitaryzacja Ukrainy. No co z tego, że Ukraina wynegocjuje lepsze warunki graniczne, terytorialne, jeżeli spełniony będzie warunek, że Ukraina się ma rozbroić. No to Rosja teraz weźmie mniej, a za dwa lata weźmie wszystko, bo nie będzie kto miał Ukrainy już bronić, bo Ukraina będzie rozbrojona. Prawda? Co z tego, że ta, takie czy inne decyzje, kompromisy terytorialne dzisiaj zawrzemy, jeżeli Rosja gra, domaga się wpływu na sytuację wewnętrzną na Ukrainie. Jak gdyby na, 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 na wpływanie na system władzy, wpływanie na kwestie, które są super wrażliwe społecznie, związane z kościołem, z językiem urzędowym, z różnymi elementami funkcjonowania państwa. Jeżeli Rosja doprowadzi w rezultacie wymuszania tego typu ustępstw do konfliktu wewnętrznego, do kolejnego krwawego Majdanu na Ukrainie, Ukraina popadnie w chaos wewnętrzny, wówczas Rosja będzie sobie mogła wynegocjowany kompromis terytorialny znowu zrewidować dokładnie, jak będzie chciała. Dlatego oczywiście wiadomo, że jak gdyby kwestie terytorialne są trudne, wiadomo, że one ogniskują uwagę opinii publicznej. Ja nie próbuję powiedzieć, że to jest nieistotne, tylko chcę powiedzieć, że gdyby tylko kwestie terytorialne były przedmiotem negocjacji, myślę, że byłoby dużo łatwiej doprowadzić do porozumienia. Problem jest taki, że Rosja ma cele totalne dotyczące zniszczenia, ubezwłasnowolnienia, zwasalizowania całej Ukrainy. I tylko Rosjanie to grają tak, że dzisiaj powiedzą, no dobra, to dogadajmy się w sprawie tego, po której stronie frontu jest Pokrowsk, prawda? Ale za chwilę rosyjska taktyka negocjacyjna, ona polegać będzie na tym, że wyciągane będą kolejne, kolejne warunki, warunki absolutnie niemożliwe do spełnienia przez Ukrainę, ponieważ grożące, jak powiedziałem, wasalizacją.
To do czego to nas, w sensie świat, ale przede wszystkim Ukrainę w tej sytuacji prowadzi, a może inaczej, jaka jest droga dziś, jak pan doktor postrzega drogę Ukrainy do, do pokoju, do niezależności? Czy to jest droga, która prowadzi metodami przede wszystkim dyplomatycznymi, czy jednak militarnymi, może ekonomicznymi?
No oczywiście, że militarnymi, ale no oczywiście dyplomacja jest konieczna, ale nie dyploma-, w, w przypadku, na obecnym etapie wojny, nie dyplomacja wobec Rosji, tylko dyplomacja wobec Europy i dyplomacja przede wszystkim wobec Donalda Trumpa. To chodzi o to, znaczy kluczowe z punktu widzenia ukraińskiego jest uniknięcie sytuacji, w której to Trump obwini Ukrainę o niegotowość do poszukiwania kompromisu i zakończenia wojny. To jest bardzo, bardzo skomplikowana, toczy się gra między Ukrainą a Rosją o to, kto będzie mniej konstruktywny w oczach prezydenta Stanów Zjednoczonych. To jest gra ukraińska o to, aby uzyskać jak najlepsze, jak najsilniejsze uzbrojenie amerykańskie, wsparcie wywiadowcze i wsparcie, i, i wsparcie militarne, żeby, żeby zadawać Rosji jak największe straty, czyli podnosić koszty prowadzenia wojny.
No i to jest oczywiście zabieganie o, o, o przychylność Europy w tym zakresie, aby również partnerzy europejscy naciskali na amerykańską administrację i aby także sami z siebie szukali mechanizmów większego wsparcia Ukrainy w trudzie wojennym.
Trud, który trwa już ponad trzy i pół roku, oby jak najszybciej się skończył, bo jest to także w naszym polskim interesie.
Oby jak najszybciej się skończył na dobrych warunkach, abyśmy nie doprowadzili do sytuacji, że dostajemy zawieszenie broni, które tak naprawdę jest preludium do kolejnej, jeszcze bardziej strasznej wojny.
A tego byśmy oczywiście nie chcieli. Bardzo dziękuję za rozmowę. Doktor Adam Eberhardt, zastępca dyrektora Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego, był gościem Rozmów Dyplomatycznych.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję za zaproszenie.